Poznań, szóstego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Wojska niemieckie zajmują miasto. Poznań i cała Wielkopolska zostają włączone w granice trzeciej Rzeszy. Na tych terenach powstaje jednostka administracyjna zwana Kraj Warty, a namiestnikiem zostaje mianowany Artur Greiser, fanatyczny nazista i polakożerca. Kazał wybudować sobie piękną willę w jeziorach, w otoczeniu lasu i jezior. Odbyło się to niewolniczą pracą więźniów obozu koncentracyjnego w Żabikowie. Spacerował tam, polował, a w międzyczasie wydawał zbrodnicze rozkazy eksterminacji i wynaradawiania ludności polskiej. Wskutek rozkazu T cztery o eliminacji życia niewartego życia, wydanego przez przywódcę trzeciej Rzeszy Adolfa Hitlera, niemieccy żołnierze mordują pacjentów szpitala psychiatrycznego w Owińskach. Część z nich zostaje wywieziona do Fortu siódmego, gdzie powstaje obóz koncentracyjny dla Polaków. To właśnie na pacjentach z Owińsk po raz pierwszy Niemcy przetestowali komory gazowe, które później zostają wykorzystane przez nich na masową skalę w obozach koncentracyjnych, takich jak Auschwitz i wiele innych. Fort siódmy, obóz koncentracyjny w Żabikowie i więzienie karno-śledcze przy ulicy Młyńskiej stają się miejscem kaźni inteligencji polskiej i działaczy polskiego państwa podziemnego. Niemcy szczególnie nienawidzili polskich bohaterów, powstańców wielkopolskich, którzy dwadzieścia lat wcześniej pokonali ich w walce o przynależność państwową Wielkopolski. Hitlerowcy wzięli na nich krwawy odwet, torturując ich, upokarzając, wykorzystując do niewolniczej pracy i w końcu mordując. W mieście zapanował terror. Masowe egzekucje na ludności cywilnej odbywały się w samym centrum Poznania i w okolicznych lasach. Podobny los spotkał obywateli pochodzenia żydowskiego, którzy zostali wywiezieni do obozów zagłady i do Poznania już nigdy nie powrócili. Cel trzeciej Rzeszy był jeden – jak najszybciej wyeliminować polskość z tych ziem. Przez masowe zabójstwa, zniewolenie, zniszczenie i kradzież kultury, wynarodowienie i wysiedlenie. A Wielkopolska już na zawsze miała stać się częścią Niemiec. Tak wyglądała poznańska rzeczywistość przez sześć lat wojny. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku do Poznania dotarł Front Wschodni. Armia Czerwona stoczyła krwawy bój z Niemcami o dobrze ufortyfikowaną twierdzę Poznań. Po obu stronach straty były olbrzymie. Walki trwały miesiąc, a miasto zostało zniszczone w pięćdziesięciu pięciu procentach. Zniszczeniu uległa większość zabytkowej zabudowy Starego Miasta i infrastruktury krytycznej. To, czego nie zdołali zniszczyć i ukraść Niemcy, dokończyła Armia Czerwona. Pozostały tylko ruiny, trauma i nędza. Wiele zabytkowych budowli, które tworzyły przedwojenny charakter miasta, nigdy nie zostało odbudowanych. Zbrodniarz wojenny Artur Greiser został stracony w ostatniej publicznej egzekucji w Polsce na stokach Cytadeli w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym. Wydarzenie to obserwowało sto tysięcy ludzi.